Siema, witam w kolejnym odcinku nagrywanym od razu po poprzednim. Jeżeli nie widzieliście, to możecie zobaczyć. Teraz tak, to sobie postawimy na pojeździe. Mogę? Mogę w ten sposób, dobra. I dzisiaj mieliśmy zrobić cookbota. Do tego potrzebujemy dużo ulepszonego metalu. Dlatego właśnie jestem w tym pojeździe, bo będziemy chcieli tego metalu dużo pozbierać, tego zwykłego i z niego i wody i z niego wody i tego takiego całego. Dobra, to sobie ulepszę ten silnik, bo to jest i tak jakby mój główny silnik. <clears throat> Z niego wody i jeszcze czegoś tam i z tych takich drewien spalonych robi się metal. Tutaj posadziłem sobie te, ale one nie będą teraz rosnąć, bo je podlałem. Także będę musiał szybko wiaderka w ruch wziąć i pobiegnąć sobie tam, cyk, do źródełka. O, tam mamy źródełko. Zapraszam do lajkowania, jeżeli film się spodoba. Oczywiście subskrybowania kanału. Śmieszne, że stoję przy wodzie i umieram z pragnienia. No to chyba niestety będę musiał umrzeć. A nie, nie umieram z pragnienia, tylko z głodu. No nie wiem, no nie mam jedzenia niestety. Te redbity będę musiał jakoś tutaj zacząć użytkować. Dobra. Podlejmy sobie jeszcze ten i chyba oszczędzę wam już oglądania umierającego mnie. Dokładnie, można dwa naraz podlewać. O, teraz mi nie wyszło. Dobra, to mogę jeszcze w sumie jedną rundkę <laughs> zrobić. Chyba przeżyję. Okej, można skakać cały czas i wtedy szybciej jest? Tak mi się wydaje. Nie wiem. A da się? Nie da się. Kiedyś się dało stawiać lifta pod sobą i wtedy tak nas strzelało do przodu. Bardzo lubiłem tak chodzić, można było bardzo szybko <clears throat> iść. W starym skrapie. W starym skrapie. Znaczy no, w starym skrapie, tak. W ogóle wydaje mi się, że ten tryb kreatywny teraz to nie jest nowy skrap, tylko to jest stary skrap z tymi itemami dodanymi, bo tam nie ma ani skrzynek, ani nie ma tub, ani nie ma strzelania wodą na przykład. W ogóle no nie wiem, czy jest woda na mapie, czy się generuje. Także no ten kreatywny tryb takie oszustwo trochę na razie. Znaczy, no, oszustwo. Na zasadzie... O, śmieszne. Zostawiłem tutaj w poprzednim odcinku. Szybko sobie to tutaj jeszcze wsadzimy.
Pyk. Dobra, że nam się tam zarafinowało. Zbieram sobie stąd to wszystko. Cyk. Siup. Wodę potrzebuję. Cyk, cyk. Cyk. Czemu to nie zniknęło? Tutaj coś jest jeszcze? A, okej. Mhm. Dobra, cyk. Obydwa podlane, cyk, podlane. Dobra. Czyli mamy, uprawiamy już sobie ładnie to. To jest tak, pod którymś przyciskiem można... O, dokładnie. Pod F można stawiać obiekty, których się używa normalnie. Tak to jest śmieszne. Ej, patrzcie. O, jest woda. Dobra, fajnie. Okej. No i co? Jedziemy zbierać kamień. Tak jest. Kamień jedziemy zbierać. Siup. Wskakujemy do pojazdu. Może nie bardziej kamień, co metal. Nas bardziej interesuje niż kamień. Kamień taki produkt uboczny. W ogóle całkiem spoko jest to, że potem, nie wiem czy to pokazywałem, beton można pomieszać sobie z metalem i mamy taki umocniony beton. On jest całkiem wytrzymały, a zużywamy mniej metalu na niego. Także spoko. Okej. Siup. Dobra, troszkę niefajnie się tutaj <clears throat> niestety to niszczy, ale no takie życie. Może będę musiał silnik podkręcić, bo ten... Ale nie wiem, ogólnie sam mechanizm tego takiego właśnie w tym kamieniu rozkopywania całkiem mi się podoba. Wydaje mi się, że jest całkiem fajny. Oj, tutaj mi wyskakuje, że enkodowanie jest przeciążone. Nie wiem dlaczego, nie powinno tak być. Okej, już nie jest, dobra. Wow, 4 te metale. Od razu. Dobra, nie wiem, nie będę może zużywać na to. <laughs> Dostałem od tego. Od wiertła dostałem hita. Sobie to rozbijemy wszystko. Cyk. No i nie wiem, no tutaj troszkę pozbieram i zaraz się widzimy. Uwaga, satysfakcja.
Czemu nie zbiera? Powinno zbierać przecież. Nie wiem, czemu nie chcę tego zbierać. Okej. Teraz zbiera. Zobaczymy. O, skończyło mi się paliwo. Dobra, <clears throat> to sobie szybko uzupełnimy. Niestety nie otwiera się ekwipunek, jak się wchodzi do silnika, także trzeba mieć w pasku. Ale dobra, cyk. Czemu tak wolno ja? A, bo ja szuram tym o ziemię. Dobra, zrobimy tak. Nie wiem, to powinno działać tak, że ja sobie to stawiam z tyłu, podjeżdżam i to się wszystko zbiera. No właśnie, w ten sposób. Nie wiem, czemu wcześniej tak nie zadziałało. Także sobie zbierzemy tutaj wszystko. Ale to już będzie szybciej, jak sobie tutaj ręcznie to dam. Cyk. Bardzo dużo metalu dostaliśmy. Więcej niż kamienia. Nawet. Nie wiem, czy one mają taką samą szansę dropnięcia. Wydaje mi się, że nawet metal ma mniejszą szansę dropnięcia niż kamień. Także, no śmiesznie. Tak sobie teraz myślę, że mogłem użyć nawozu na tamtych uprawach, bym je miał już pewnie. A tak to niestety jeszcze umieram z głodu. Cyk i siup. I to dosłownie umieram z głodu. Siup. O, jeden został. <laughs> Matko. Nie! Nie chcecie tego. Okej, dobra. Uff. Jeżeli macie te takie surowce postawione po prostu na pojeździe, to nie możecie go podnieść na podnośniku. Ale jak macie w tym... O, ale wheelie robi nasz pojazd. Ale jak widać, jak macie w tym takim przechowywanie, w tym kontenerze, jak to się tam nazywa, no w tym pojemniku, to nie ma takich problemów. Także spoko. I w sumie chciałem sprawdzić jedną rzecz jeszcze. Czy ja mogę mój pojazd po prostu zaparkować tutaj? Cyk. W tą stronę. Nie wykręcaj tak, czyli muszę jeszcze tak. Dobra, czy ja mogę go zaparkować po prostu... Czy ja mogę go po prostu zaparkować sobie tutaj obok tej rafinerii i czy to będzie się rafinować? Zobaczmy.
Nie chcę się rafinować. Może muszę bliżej postawić, nie wiem. No, tego muszę użyć nawozu na tym. Bo już nie chcę cały czas umierać z <laughs> głodu. Nawóz nie przyspieszy. Gdzie ja to zużyłem? Na czym? Nie wiem, nie pokazuje mi w żaden sposób. Powinny być takie partikle, ale nie ma. Mam nadzieję, że nie wiem. O, dobra, to już polecę tam w stronę tego mojego tego, żeby szybko się zrespić i szybko pobiec tam z powrotem po moje itemki. Niesiemy je sobie, cyk. Nie wiem, jakby wiem, że takie umieranie cały czas <laughs> zamiast hodowania byłoby lepsze, ale nie chce mi się chyba grać w ten sposób trochę w skrapa, że umieram co 2 sekundy. Silnik ten musi mieć więcej mocy, ale teraz nie możemy dać, bo mamy za dużo wagi na tyle. Zobaczmy. Wydaje mi się, że to powinno tak działać. Że jak zaparkujemy tutaj blisko tego, to to powinno to mielić. O, nie mieli. Może trzeba z lewej strony zaparkować? Zobaczymy. Dobra, poczekajcie. Złe miejsce na to wybrałem. Aha. A, dobra. Teraz będzie działać. No właśnie. Okej. Czyli musimy zmajstrować skrzyneczkę i tutaj dać, żeby przechowywała nam itemki. I to tak pilnie. 60 metalu, okej. Okej, tutaj się robi metal teraz. Czyli potrzebuję, teraz po tym będę już miał. Muszę sobie zebrać teraz ten metal jeszcze, cyk. Siup. Mamy go, metala. I będziemy mogli sobie nie, jak ja to policzyłem? Dobra, całe szczęście tutaj też złapał metal. Okej. No i teraz możemy sobie skrzyneczkę a, nie, kleju nie mam. Dobra, to szybko lecimy do wody. Nie wiem, u mnie akurat jest tak, że dźwięki pod wodą są strasznie zbagowane. Mam ogromny szum w słuchawkach i jak wychodzę z wody, to często jest tak, że mam dźwięki pod wodą po wyjściu z wody na terenie. To jest strasznie wkurzające, bo na przykład nie słyszę, jak macham hamerem. Jak macham młotkiem, a biję w ziemię, to jest taki odgłos przytłumiony. Tak jakbyśmy byli pod wodą. A to, no, to jest niefajne. Dobra, dwa kleje szybko i będziemy mieć już ten Będziemy mieć już skrzyneczkę. Cyk, dawaj. Odbieramy i mamy skrzyneczkę. Dobra, czy ona się tu będzie robić? Okej, tutaj już całe żelazo przerobiło? Tak. Dobra, dużo tego żelaza dostaliśmy, dużo. Nie wiem, czy takie konieczne ta skrzynka jest, bo ona też zużyła 60 żelaza z kolei, ale już mniejsza o to. Okej. Czego potrzebujemy do tego cookbota? Kolega cookbot. 50 umocnionego metalu. Okej, czy jakbym nie kupił skrzynki, to już bym miał, ale trudno. Robimy sobie metal ten ulepszony. Musiałbym też zrobić system zbierania wody. Okej, co to jest? Kamień, tak? Kamień. Co można robić z kamienia? Chyba szkło. Tak mi się wydaje. Znaczy piasek, a z piasku szkło. Tak. Piasek i szkło się robi tak. Okej. Okej, czyli tu sobie wybieramy, czy chcemy robić zwykłe szkło, czy ten glass tile. I czy jest armored glass. Okej. Dobra. To... Czyli 10 kamienia to jest 10 szkła. O, moja baza będzie dużo miała szkła. Dlatego dobrze, że coś takiego jest. Tego robota sobie przestawimy potem i tak, bo on nie będzie stać w takim miejscu, ale mamy skrzynkę, to jest najważniejsze. Dawaj ją. Pyk. Ok, mamy skrzyneczkę. Bierzmy jakieś miejsce, gdzie ten robot mógłby stać. Nie wiem, tutaj już troszkę nie ma miejsca. Może tutaj będzie stał, co? Cyk, sobie walniemy. Halo? Czemu nie mogę tego? Ok. Dobra, tak. I tutaj zaraz będzie obok też stał robot. Ok. Czyli tak, musimy wyjąć z niego przedmioty. Ok. Podnieść i teraz możemy go tutaj posadzić. Kolegę. Dobra. I powinien dawać itemki do tego. Na razie nie sprawdzimy, chociaż sobie jakbyśmy tutaj dali. Nie można tutaj dawać, tak? Ok. Dobra, czyli tutaj sobie wrzucimy po prostu kamień, żebyśmy mieli jakieś tam jednolite ten. Możemy tutaj w ogóle klocki w sumie wrzucać. I zaraz pojedziemy na jeszcze jedną wyprawę po te. Na jeszcze jedną wyprawę po metal. Sobie tutaj odłożymy to.
Tej kolejnej wyprawy już nie będę wam pokazywać, bo to już zbyt was zanudzi, także zaraz wracam. Dobra, jestem jeszcze w trakcie. Jestem jeszcze w trakcie zbierania tego, jak to się nazywa? W trakcie zbierania metalu, ale przy okazji zajrzałem na farmę i już wyrosły nam nasze jedzonko, także tylko chciałem powiedzieć. No dobra, także już dojeżdżamy. Jak widać, łotko, ale drifcior. Już dojeżdżamy z drugą partią tutaj do magazynu. Siup. Szłup. No niestety jak nas nie ma w pobliżu, to się nie przerabia. To jest wkurzające trochę. Nie wiem, dlaczego on tego jeszcze nie wciągnął. Powinien to wciągnąć. Próbujemy bardziej zajechać w niego. Pyk. Okej. Dobra, nie wiem, on ściąga tylko z przodu. Widać. To jest też fajnie wiedzieć, tego nie wiedziałem wcześniej. Bokami nie ściąga. Dobra, ile mamy metalu, to się liczy. No nic. Dobra, mamy 90 metalu. 90 metalu mamy, dokładnie. Więc będziemy mogli zrobić jeszcze więcej. 30 potrzebujemy. Ok, wody nie mamy. No, mogę to załatwić po wiaderkowemu, że tak powiem, bo tej wody też aż tak dużo jeszcze nie potrzebuję do tego. Aczkolwiek też chciałbym z czasem zautomatyzować tę wodę. Na razie możemy to zrobić po sposobem wiaderkowym, czyli lecimy do stawu, zdobywamy wodę i wracamy. Chlup. Siup.
Chlub. Dobra. Teraz powinno nam wystarczyć metalu. Nie wiem, zresztą wcześniej pewnie by nam też wystarczyło, ale czekam, aż to się zrobi. Dobra. I cyk. Potrzebujemy 3 razy to zrobić. Ok. I będziemy mieli wystarczająco metalu, żeby zrobić cookbota. Robota gotującego. I on będzie może dla nas gotować, miejmy nadzieję, że będziemy mieć jakieś bardziej wydajne jedzenie. Ogólnie zauważyłem, że podczas kopania skał zużyłem 2 razy ten silnik, a tego nie zużyłem ani razu. W sensie uzupełniałem ten 2 razy, tego ani razu, czyli podczas samego kopania i tak 10 razy więcej surowców schodzi na... No wiecie co. Schodzi na jeżdżenie niż na wjeżdżanie w skały, niż na cokolwiek innego. Dobra, a 50 trzeba było, myślałem, że 60. Dobra, dawaj. No, malutki. Ojoju, <laughs> przywrócił się. <laughs> Dobra, postawmy go tutaj koło kolegi. Siema. A, troszkę ci łapka tu wchodzi, o. Siema. Co możesz zrobić? Pizza, burger. Hunger meter to max. Hunger meter to max. Okej, niestety trzeba... Okej. Niestety nie odnawiam, nie ma niczego, co odnawia picie. To odnawia hunger meter na maksa. No <laughs> badziewne to jest, no. Nie polecam. Tego trzeba mleka, tutaj nie trzeba. Dobra, ziemniaczki mamy. Czyli musielibyśmy zasadzić jeszcze karotki i ten. Dobra, to możemy to zrobić. Bierzemy sobie tak, bierzemy sobie tak. Biegniemy tutaj. I cyk. I teraz tak, <laughs> muszę mieć miejsce na marchewki, także sorry. Cyk, cyk. Dwie karoteczki i... No to nie są ziemniaki. Wziąłem chyba pomidorki. Wziąłem, dobra. I pomidorki sobie też zasadzimy. Tutaj cyk, dwa pomidoreczki. Dobra. Trzeba to podlać. I podlewamy. Teraz, żeby dwa podlać. Puf. No teraz na jednego się tylko udało. Dobra, to jeszcze szybko polecimy sobie po wodę. No i już <laughs> wiemy przynajmniej, że Cookbot to jest lamus. Nie polecam go.
Nie no serio, no spodziewałem się czegoś lepszego niż <laughs> to, że jakby spodziewałem się, że to będzie jakieś jedzenie, które będzie odnawiało całe picie i całe jedzenie. A są tylko takie, które odnawiają całe jedzenie. To jest niefajne. Po picie pewnie musiałbym zrobić... Kurczę, no. Po picie pewnie musiałbym zrobić farmę krówek, żeby dostawać dużo mleczka. No ale co? Możemy w sumie ogarnąć wodę na razie. A mam jakieś marchewki albo coś takiego? Żeby to spróbować skończyć? Nie. Okej. A czego potrzeba do tego zwykłego pizza burgera? A, trzeba mleka. Mleka? Do burgera? No dobra, no taki słaby ten kolega trochę, ale na tym skończymy dzisiejszy odcinek, także ja się z wami żegnam. Do widzenia, cześć.